Kto tam siedzi na podłodze i do 4 liczy sobie?
1, 2, 3, 4, bardzo łatwe te numery.
I kto tutaj umie liczyć z nami głowę będzie ćwiczyć?
5, 6, 7, wiemy, zaraz potem jest 8. Tak, szybciutko poszło nam. 9, 10 umiesz sam. I kto tutaj umie liczyć z nami, głowę będzie ćwiczyć.
Policzmy gwizdki. 1,
1, 2, 3,
2, 3, 4,
4, 5, 6, 7,
5, 6, 7, 8,
8, 9, 10.
9, 10. 10 kolorowych gwiżdżących gwizdków. Do zobaczenia, gwizdki. Policzmy teraz rzeczy, które widzimy na niebie. Jedno słońce.
Jedno.
Dwie chmurki.
Dwie.
Trzy balony.
Trzy.
Cztery samoloty.
4.
5 bocianów.
5.
6 latawców.
6.
7 gwiazdek.
7.
8 baloników.
8.
9 helikopterów.
9.
10 gołębi.
10.
Kto chciałby pozjeżdżać na zjeżdżalni? Ja jestem pierwsza, ja jestem druga, ja jestem trzecia, a ja czwarta. Witajcie, cztery dziewczynki w kolejce do zjeżdżalni. Michał ma 4 pluszowe misie, którymi się dobrze opiekuje. Pierwszy miś leży w łóżeczku. Jest bardzo zmęczony i idzie spać. Drugi miś będzie siedział tu grzecznie i pił herbatkę z kubka. Trzeci miś, najmniejszy z tej trójki, wspina się na drabinę, żeby wyjrzeć przez okno. Z czwartym misiem Michał idzie na miłą wycieczkę, zabiera go na spacer po ulicy.
Grupa pojazdów jedzie na wycieczkę. Samochód, ciężarówka, autobus i motocykl. Patrzcie, na końcu jedzie królik na motocyklu. Witaj, króliku! Hej, królik na motocyklu przedtem był ostatni, a teraz jest w środku. A gdzie jest teraz królik? Czy jedzie ostatni? Nie. Gdzie jest w takim razie? Tutaj jest! Królik na motocyklu jedzie jako pierwszy. Do zobaczenia, króliku! Do zobaczenia, motocyklu! Miłej wycieczki! Tilly ma śliczny koszyk. Ma w nim różne rzeczy. Ale fajnie! Pokażmy, co włożyła dziś do środka. Pierwszą wyjmuje małą myszkę. Jako drugą lokomotywę. Trzecią wyjmuje czerwoną rękawiczkę. Czwarty śliczny wachlarz. I piątą rzeczą, którą Tilly pokazała nam dzisiaj, jest sandałek. Hurra!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. W ten sposób liczę ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Liczę cały dzień.
Co zostało? Czego nie ma? Jak nam idzie, przyjaciele?
9, 10 to koniec jest.
Kto tam siedzi na podłodze i do czterech liczy sobie?
1, 2, 3, 4, bardzo łatwe te numery.
I kto tutaj umie liczyć z nami głowę będzie ćwiczyć?
5, 6, 7, wiemy, zaraz potem jest 8. Tak, szybciutko poszło nam. 9, 10 umiesz sam. I kto tutaj umie liczyć z nami głowę będzie ćwiczyć.
Policzmy kurczaki. 1,
1, 2, 3,
2, 3, 4,
4, 5, 6, 7,
5, 6, 7, 8,
8, 9, 10.
9, 10. 10 kurczaków wkoło kurnika. Do zobaczenia, kurczaki. Policzmy teraz różne przedmioty. Jedna para nożyczek.
1,
Dwie butelki kleju.
2,
3 pędzle.
3,
4 słoiki.
4,
5 ołówków.
5,
6 piłek.
6,
7 nalepek.
7,
8 kartek papieru.
8,
9 ramek.
9,
10 patyczków.
10.
Kto chciałby wskoczyć do basenu z kulkami? Ja jestem pierwszy, ja jestem drugi, ja jestem trzeci, ja jestem czwarty, ja jestem piąty. Witajcie pięciu chłopców w kolejce do basenu z kulkami. Rodzina Kowalskich lubi wybierać się na rowerowe przejażdżki. Pierwszy jedzie tata. Drugi jedzie dziadek. Mama jedzie trzecia. A ciocia Sara jedzie czwarta. Piąty jedzie Max, najstarszy syn. A mały Jaś jedzie w jego bagażniku. Karawana wielbłądów maszeruje przez pustynię. Patrzcie, mały wielbłądek idzie ostatni. Witaj, słodki mały wielbłądku. Hej, patrzcie! Mały wielbłądek przedtem był ostatni, a teraz jest pierwszy. A gdzie jest teraz wielbłądek? Czy maszeruje pierwszy? Nie. Czy maszeruje ostatni? Nie. Gdzie jest w takim razie? Jest tutaj! Mały wielbłądek maszeruje w środku. Do zobaczenia, słodki wielbłądku.
Tilly ma śliczny koszyk. Ma w nim różne rzeczy. Ale fajnie! Pokażmy, co włożyła dziś do środka. Pierwszego wyjmuje ślicznego latawca. Jako drugiego zielonego ogórka. Trzeci wyjmuje żółty balonik. Jako czwartego pluszowego misia. I piątą rzeczą, którą Tilly pokazała nam dzisiaj, jest waza. Hurra!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. W ten sposób liczę ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Liczę cały dzień.
Co zostało? Czego nie ma? Jak nam idzie, przyjaciele?
9, 10 to koniec jest.
Kto tam siedzi na podłodze i do czterech liczy sobie?
1, 2, 3, 4, bardzo łatwe te numery.
I kto tutaj umie liczyć z nami głowę będzie ćwiczyć?
5, 6, 7, wiemy, zaraz potem jest 8. Tak, szybciutko poszło nam. 9, 10 umiesz sam. I kto tutaj umie liczyć z nami głowę będzie ćwiczyć.
Policzmy łóżka. Jedno,
Jedno, dwa, trzy,
dwa, trzy, cztery,
cztery, pięć,
pięć, sześć,
sześć,
siedem,
siedem,
osiem,
osiem, dziewięć, 10.
dziewięć, 10. 10 dużych, wygodnych łóżek. Do zobaczenia, łóżka. Policzmy teraz zimowe rzeczy. Jeden grzejnik,
1,
dwie czapki,
2,
trzy szaliki,
3,
cztery parasolki,
4,
pięć płaszczyków,
5, Pięć.
6 kaloszy.
Sześć.
7 grzybów.
Siedem.
8 ślimaków.
Osiem.
9 pomarańczy.
Dziewięć.
10 rękawiczek.
10.
Kto chciałby poskakać na trampolinie? Ja jestem pierwsza, ja jestem druga, ja jestem trzecia, a ja czwarta i również ostatnia. Witajcie cztery dziewczynki w kolejce do trampoliny. Nelly lubi sprzątać cały dzień. Wszystko odkłada na miejsce. Na pierwszej półce układa swoje książki. Na drugiej półce dużo rysunków. Na trzeciej półce dużo lalek. Na czwartej półce pluszowe misie. A na piątej półce wiszącej na ścianie Nelly ma niesamowite rzeczy. Tablicę z kredą, doniczkę z kwiatkiem, rycerskiego konia i małego psa. A co ma na szóstej półce? Śpiewającą małpę z gitarą. Statko kaczek idzie na spacer. Patrzcie, na końcu rzędu idzie szczeniaczek. Witaj, szczeniaczku. Hej, szczeniaczek przedtem był ostatni, a teraz idzie w środku. A gdzie jest teraz szczeniaczek? Czy jest w środku? Nie. Czy maszeruje ostatni? Nie. Gdzie w takim razie jest szczeniaczek? Tutaj jest. Szczeniaczek maszeruje pierwszy. Do zobaczenia, szczeniaczku. Tilly ma śliczny koszyk. Ma w nim różne rzeczy. Ale fajnie! Pokażmy, co włożyła dziś do środka. Pierwszą wyjmuje soczystą pomarańczę. Jako drugi fioletowy koralik. Trzeciego wyjmuje jeża. Jako czwartego ślicznego krasnala. I piątą rzeczą, którą Tilly pokazała nam dzisiaj, jest sosnowa szyszka. Hurra!
Raz, dwa, trzy, cztery.
5, 6, 7 i 8. W ten sposób liczę ja. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7 i 8. Liczę cały dzień.
Co zostało? Czego nie ma? Jak nam idzie, przyjaciele?
9, 10 to koniec jest.
Kto tam siedzi na podłodze i do czterech liczy sobie?
1, 2, 3, 4, bardzo łatwe te numery.
I kto tutaj umie liczyć z nami głowę będzie ćwiczyć?
5, 6, 7, wiemy, zaraz potem jest 8. Tak, szybciutko poszło nam. 9, 10 umiesz sam. I kto tutaj umie liczyć z nami głowę będzie ćwiczyć.
Policzmy klocki. 1,
1, 2, 3,
2, 3, 4,
4, 5, 6,
5, 6, 7,
7,
8,
8, 9, 10.
9, 10. 10 klocków tworzących wieżę. Do zobaczenia, klocki. Policzmy teraz rzeczy, które możemy zobaczyć latem. 1 arbuz.
1,
2 melony.
2,
3 lody w wafelku.
3,
4 pary okularów słonecznych.
4,
5 kół ratunkowych.
5,
6 żaglówek.
6,
7 koszulek na ramionczkach.
7,
8 czapek.
8,
9 sandałków.
9,
10 much.
10.
Kto chciałby wskoczyć do basenu? Ja jestem pierwszy. Ja jestem drugi. Ja jestem trzeci. A ja czwarty i również ostatni. Witajcie, czterej chłopcy w kolejce do zjeżdżalni na basenie. Patrzcie, pociąg! Patrzcie, pociąg! A kto lubi jechać w środku?
W pierwszym wagonie słoń. W drugim wagonie krokodyl. W trzecim wagonie szakal. W czwartym wagonie wieloryb. W ostatnim wagonie siedzi osioł, założył nogę na nogę i czyta gazetę. Maszeruje sobie grupa muzyków. Patrzcie, trębacz idzie na czele pochodu. Witaj, trębaczu! Hej, trębacz przedtem maszerował pierwszy, a teraz idzie ostatni. Witaj, trębaczu! A gdzie jest teraz trębacz? Czy jest pierwszy? Nie. Ostatni? Nie. Gdzie w takim bądź razie jest trębacz? Jest tutaj, trębacz maszeruje w środku. Do zobaczenia, trębaczu. Tilly ma śliczny koszyk, ma w nim różne rzeczy. Ale fajnie! Pokażmy, co włożyła dziś do środka. Pierwszą wyjmuje kolorową piłkę. Jako drugiego pięknego łabędzia. Trzeci wyjmuje helikopter. Jako czwartą lalkę. I piątą rzeczą, którą Tilly pokazała nam dzisiaj, jest wielbłąd. Hurra!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. W ten sposób liczę ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Liczę cały dzień.
Co zostało? Czego nie ma? Jak nam idzie, przyjaciele?
9, 10 to koniec jest.
Kto tam siedzi na podłodze i do czterech liczy sobie?
1, 2, 3, 4, bardzo łatwe te numery.
I kto tutaj umie liczyć z nami głowę będzie ćwiczyć?
5, 6, 7, wiemy, zaraz potem jest 8. Tak, szybciutko poszło nam. 9, 10 umiesz sam. I kto tutaj umie liczyć z nami, głowę będzie ćwiczyć.
Policzmy mrówki. Jedna,
1, 2, 3,
dwie, trzy, cztery,
4, 5,
pięć, sześć,
6,
siedem,
7,
osiem,
8, 9, 10.
dziewięć, 10. 10 ciężko pracujących czarnych mrówek. Do zobaczenia, mrówki. Policzmy teraz przedmioty ze stołu w jadalni. 1 obrus,
1,
2 solniczki,
2,
3 miseczki,
3,
4 talerze,
4,
5 kubeczków,
5,
6 łyżek,
6,
7 bułek,
7,
8 widelców,
8,
9 dzbanków,
9,
10 serwetek,
10.
Kto chciałby pokręcić się na karuzeli? Ja jestem pierwsza, ja jestem druga, ja jestem trzecia, a ja czwarta i również ostatnia. Witajcie, cztery dziewczynki w kolejce do karuzeli. Słodka dziewczynka z bębenkiem maszeruje sobie. Kto chciałby do niej dołączyć i maszerować razem z nią? Pierwsza idzie dziewczynka. Drugi bocian. Trzecia ropucha. I czwarty szczur. A kto dołączy jako ostatni do tej grupy? Para zabawnych jeży z różową walizką.
Karawana zwierząt idzie na spacer. Lew, osioł i królik. Pierwszy w rzędzie jest lew. Witaj, lwie. Hej, lew przedtem był pierwszy, a teraz jest ostatni. A gdzie jest teraz lew? Czy idzie pierwszy? Nie. Ostatni? Nie. Gdzie w takim razie jest lew? Tutaj jest lew. Lew idzie w środku. Do zobaczenia, lwie. Do zobaczenia, zwierzęta. Tilly ma śliczny koszyk. Ma w nim różne rzeczy. Ale fajnie! Pokażmy, co włożyła dziś do środka. Pierwszego wyjmuje małego brązowego byka. Jako drugi papierowy łańcuch. Trzeci wyjmuje fioletowy balonik. Jako czwartego koguta. I piątą rzeczą, którą Tilly pokazała nam dzisiaj, jest brązowy lisek. Hurra!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. W ten sposób liczę ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Liczę cały dzień.
Co zostało? Czego nie ma? Jak nam idzie, przyjaciele?
9, 10 to koniec jest.